Przyjechaliśmy do Płocka postawić trudne warunki. Do pewnego momentu one pewnie były. Z myślą przede wszystkim strzelić pierwsi bramkę, tak jak tydzień temu z Termalicą dążyliśmy do tego przez pełne 90 minut i straciliśmy pierwsi bramkę. Tak dzisiaj ten plan jakby no, w pewnym sensie wypalił, ale poszliśmy też za ciosem. Mieliśmy dwie sytuacje, gdzie jeśli byśmy podwyższyli ten wynik spotkania, to pewnie inaczej bym teraz na konferencji mówił, ale niestety nasza skuteczność była dzisiaj no, na niższym poziomie niż we wcześniejszych meczach, gdzie strzelaliśmy po 2, 3, 4 bramki. Pierwsza połowa myślę, że wyrównana i nie przeczuwałem tego, że w drugiej połowie gdzieś bardziej się cofniemy, bo nie było takiego planu. Oddamy troszeczkę więcej piłki Wiśle, ale stała się ta sytuacja nieszczęsna. Oglądałem to kilka razy z trzech kamer <clears throat> i mogę tutaj odważnie powiedzieć, że zostaliśmy oszukani przez tą osobę, która podjęła decyzję. To nie ma tej sytuacji tutaj, co przed chwilą mi z telewizji mówili o sytuacji z reprezentacji polskiej, to tak Szczęsny z Messim była, jak coś mi ktoś powiedział, <clears throat> w ogóle nie przyjmuję tego do wiadomości. Kuba Lewanowicz wybija piłkę, trafia Sekula w głowę, wsadził głowę, nabieg, tam nawet piłki nie dotknął, jeśli chodzi o Sekula. Także mówię tutaj z mojej strony, mówię to odważnie. Zostaliśmy oszukani przy drugiej bramce, natomiast trzecia i czwarta bramka dla Wisły Płock bardzo ładna, z naszymi dużymi błędami i tutaj nie ma co mówić, nie przegraliśmy 2-1, tutaj nie szukam nie wiadomo czego, ale mam prawo sprostować, bo zawodnicy na pewno źle się czują po tamtej sytuacji. I oczywiście my jako trenerzy musieliśmy reagować, musieliśmy zrobić zmiany, musieliśmy podjąć zupełnie inne decyzje, inaczej jest przy wyniku 1-1, inaczej jest przy wyniku 1-2. Dlatego przegraliśmy, przyjmujemy to. No co, musimy pracować dalej. Mam nadzieję, że <clears throat> następne sytuacje już takie nie będą nas tak nie spotkają, ale mówię, Wisła wygrała zasłużenie, strzeliła 4 bramki i tak naprawdę to chyba z mojej strony to wszystko, a na koniec tylko mówię, tutaj chcę podziękować naszym kibicom za przyjazd, za doping, za to, że wierzyli w nas. Chcieliśmy tutaj, mówię, zrobić niespodziankę, nie udało się. Mamy na wiosnę rewanż, spróbujemy w drugim meczu. Także dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Na początku się bardzo cieszę, że jest nas więcej po meczu niż przed meczem. Bardzo się cieszę, że tak okazale wygraliśmy, bo Było nam to potrzebne, bo w jakiś sposób często jesteśmy oceniani przez pryzmat wyniku i nie dostrzegamy wielu szczegółów, detali, które od dłuższego czasu występują. Szczegóły, detale. Mam na myśli takie momenty, gdzie dochodzisz momentami z dużą łatwością do 20 metra, robisz bardzo fajny ruch bez piłki i te podanie, może nie końcowe, ale te wyprzedzające końcowe było często niedokładne i przez to nie dostajesz nagrody, a jakby samo dojście do tego momentu jest niesamowicie trudne. I dzisiaj w jakiś sposób bardzo się cieszę, że w drugiej połowie, w takim momencie, kiedy padła ta bramka z karnego na 2-1, nie cofnęliśmy się, tylko graliśmy dalej o kolejną bramkę, szliśmy bramkę na 3-1, później Polonia zaczęła grać troszeczkę bezpośrednio, z pominięciem drugiej linii. Momentami nas zdominowali, zaczęli przejmować drugie piłki i przejęli kontrolę w tym meczu i cieszę się, że zmiany po raz kolejny zawodnicy, którzy weszli, jakby wznieśli z powrotem tą drużynę na odpowiedni poziom. Strzelam bramka na 4-1. Bardzo się cieszę też, że wygraliśmy w domu, bo jakby moja cała odprawa i wczorajsza, dzisiejsza była w jakiś sposób poświęcona, czy w większości poświęcona temu, że mamy tutaj bardzo duże wsparcie od kibiców w takich nawet trudnych momentach, jak dzisiaj przegrywając 1-0 i oni są cały czas z nami, cały czas nam kibicują, cały czas nas dopingują, po meczu nam dziękują, mimo tego, że przegraliśmy mecz z Wartą Poznań, czy wcześniej zremisowaliśmy tutaj z Tychami, czy zremisowaliśmy wcześniejsze spotkanie. I chciałem, żebyśmy im się wreszcie odpłacili kolejnymi 3 punktami, kolejnym dobrym zwycięstwem. Tutaj na przedmeczowej konferencji też otrzymywałem pytanie, dlaczego wygrywamy różnicą jedną bramką. Wcześniej było pytanie, dlaczego nie na 0 z tyłu. Jakby mówię, cieszmy się z tym, co mamy, co doświadczamy, bo uważam, że przeżywamy na tą chwilę bardzo piękne chwile. Jeśli chodzi o rozgrywki pierwszoligowe, jeśli chodzi o nasz zespół i pielęgnujmy to, żeby jakby to się nie zatraciło, pielęgnujmy, żebyśmy byli cały czas głodni i pielęgnujmy, żebyśmy my wszyscy byli taką jednością, żebyśmy my się napędzali, czy zrozumieli, jak swoim zachowaniem mogę wpłynąć, żeby komuś pomóc, czy go wzmocnić, bo jakby tak to przełożę troszeczkę na dziecko. Każdy z nas prędzej czy później będzie ojcem czy matką. Mam tak, wierzę, że jakby duży procent takich osób i zdarza się przecież jakaś w życiu sytuacja, że nie dziecko się przewróci, czy zrobi coś źle, czy zrobi coś głupiego i to jakby musimy być wyrozumiali, musimy w jakiś sposób znaleźć sposób, żeby wytłumaczyć, że to trzeba robić inaczej. I myślę, że tak samo jest często w sporcie, jeśli chodzi o drużynę, jeśli chodzi o zawodnika, jeśli chodzi o trenera, że jakby każdy z nas przecież w życiu popełnia błędy. Ważne, żebyśmy się uczyli wyciągać odpowiednie wnioski. Trenerowi Mariuszowi bardzo dziękuję za rywalizację, bo jakby Doceniam to, że my ostatnio się mierzymy z bardzo silnymi zespołami będącymi na fali, bo jakby czymś innym jest grać dzisiaj z Polonią Warszawa, a czymś innym było grać z Polonią Warszawa 2 miesiące temu, czymś innym było ostatni raz grać w ostatnim tygodniu z ŁKS-em, który jest po serii zwycięstw i remisu, a czymś innym było grać z nimi na początku. To samo z Wartą Poznań, więc jakby ja naprawdę, uwierzcie mi, że doceniam sposób, jaki wygraliśmy dzisiaj to spotkanie i najbardziej mnie martwi tylko to, że zawodnicy tym zwycięstwem wygrali 4 dni wolnego. Dziękuję.